Dziś przyjrzę się jednej z najbardziej wyczekiwanych premier na rynku motoryzacyjnym. Volvo E S dziewięćdziesiąt. To elektryczna limuzyna, która ma szansę zdefiniować przyszłość motoryzacji premium. Volvo od lat słynie z bezpieczeństwa, komfortu i innowacyjnych technologii, a teraz dodaje do tego prawdziwie futurystyczne rozwiązania, które mogą zmienić sposób, w jaki patrzymy na samochody elektryczne. Szwedzka marka nie tylko wchodzi w segment luksusowych samochodów elektrycznych, ale robi to w wielkim stylu. Volvo E S dziewięćdziesiąt to elegancki liftback, który łączy klasyczny skandynawski design z nowoczesnymi technologiami. Przód pojazdu zdobią reflektory w kształcie młota Thora, znak rozpoznawczy Volvo oraz minimalistyczny grill. Mimo że aerodynamika odgrywa kluczową rolę w poprawie zasięgu, Szwedzi pozostali wierni tradycyjnej, bardziej pionowej linii przedniej części nadwozia, co pozwala na zachowanie charakterystycznej tożsamości marki. Tylne światła w kształcie litery C, pochylona tylna szyba oraz subtelne przetłoczenia na karoserii nadają modelowi dynamicznego i nowoczesnego wyglądu. Dzięki nadwoziu typu liftback samochód oferuje aż czterysta dziewięćdziesiąt pięć litrów przestrzeni bagażowej, a dodatkowe czterdzieści osiem litrów w przednim bagażniku zwiększa funkcjonalność pojazdu. Volvo E S dziewięćdziesiąt bazuje na nowoczesnej platformie S P A dwa, a jego rozstaw osi wynosi aż trzy tysiące sto milimetrów. To oznacza jedno: ogromną przestrzeń dla pasażerów zarówno z przodu, jak i z tyłu.
Like the ocean, gonna make you mine.
Osoby podróżujące na tylnej kanapie mają do dyspozycji sto sześć milimetrów przestrzeni na kolana oraz dziewięćset sześćdziesiąt milimetrów wysokości nad głową, co czyni ten model idealnym wyborem dla osób ceniących komfort na długich trasach. Wnętrze E S dziewięćdziesiąt to kwintesencja skandynawskiego minimalizmu połączonego z nowoczesnymi technologiami. Centralnym punktem jest czternasto i pół calowy ekran dotykowy, który obsługuje niemal wszystkie funkcje pojazdu, od czterostrefowej klimatyzacji po ustawienia systemów bezpieczeństwa. Redukcja liczby fizycznych przycisków do absolutnego minimum podkreśla nowoczesny i elegancki charakter kokpitu. Kierowca ma do dyspozycji dziewięciocalowy cyfrowy wyświetlacz zamontowany na kolumnie kierownicy oraz zaawansowany head-up display, który prezentuje najważniejsze informacje na przedniej szybie.
Nie zabrakło też najwyższej jakości nagłośnienia. W topowej wersji E S dziewięćdziesiąt oferuje dwudziestopięciogłośnikowy system audio Bowers and Wilkins, zapewniający niesamowite doznania akustyczne.
Gonna make you mine.
Volvo E S dziewięćdziesiąt to najbardziej zaawansowany technologicznie model w historii marki. Sercem systemu jest podwójny układ Nvidia Drive A G X Orin, który wykonuje ponad pięćset bilionów operacji na sekundę. Tak ogromna moc obliczeniowa pozwala na zaawansowane systemy wspomagania kierowcy, autonomiczne funkcje jazdy, inteligentne zarządzanie energią czy nowoczesne zabezpieczenia przed cyberatakami. Volvo od zawsze stawiało na bezpieczeństwo, a E S dziewięćdziesiąt nie jest wyjątkiem. Model ten korzysta z szerokiego zestawu czujników, kamer i radarów, które nie tylko wspierają kierowcę, ale też pozwalają na autonomiczne reagowanie na zagrożenia. Volvo E S dziewięćdziesiąt dostępne jest w trzech wersjach napędowych. Single Motor R W D, czyli napęd na tylne koła, moc trzysta trzydzieści trzy konie mechaniczne, idealny dla tych, którzy cenią komfort i zasięg. Dual Motor All W D, napęd na wszystkie koła, moc czterysta dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, zapewniający świetne osiągi i przyczepność. Performance Dual Motor All W D, czyli topowa wersja o mocy sześciuset siedemdziesięciu koni mechanicznych, przyspieszająca od zera do stu kilometrów na godzinę w mniej niż cztery sekundy. Dzięki architekturze osiemsetwoltowej Volvo E S dziewięćdziesiąt oferuje ultra szybkie ładowanie, które pozwala na uzupełnienie trzystu kilometrów zasięgu w zaledwie dziesięć minut. To ogromny skok technologiczny, który eliminuje jedną z największych bolączek aut elektrycznych – długi czas ładowania. Bateria o maksymalnej pojemności stu sześciu kilowatogodzin pozwala na przejechanie do siedmiuset kilometrów na jednym ładowaniu według normy W L T P. To wynik, który czyni E S dziewięćdziesiąt jednym z liderów w segmencie elektrycznych limuzyn. Optymalizacja zużycia energii oraz nowoczesne zarządzanie baterią sprawiają, że Volvo E S dziewięćdziesiąt może realnie konkurować z najlepszymi samochodami elektrycznymi na rynku. Volvo E S dziewięćdziesiąt to prawdziwy przełom w historii szwedzkiej marki. Połączenie luksusu, nowoczesnej technologii i potężnych osiągów sprawia, że ten model ma ogromne szanse na sukces. Wprowadzenie siedmiusetkilometrowego zasięgu, ultra szybkiego ładowania i autonomicznych systemów jazdy pokazuje, że Volvo stawia na przyszłość bez kompromisów. Ale pojawia się pytanie, czy E S dziewięćdziesiąt odniesie sukces na rynku? Volvo kojarzy się z bezpieczeństwem i komfortem, ale czy klienci premium wybiorą ten model zamiast Tesli Model S, B M W i siedem czy Mercedesa E Q S?
A teraz pytania do Was, moi drodzy widzowie. Co sądzicie o Volvo E S dziewięćdziesiąt? Czy uważacie, że ten model ma szansę podbić rynek luksusowych samochodów elektrycznych? A może widzicie jakieś minusy tego auta? Dajcie znać w komentarzach, chętnie poznam wasze opinie. Moi drodzy, jeśli film wam się podobał i chcecie więcej, to koniecznie zostawcie lajka, czyli kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. Zasubskrybujcie proszę mój kanał Motoprezentacje i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi motoryzacyjnymi materiałami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!